W dzisiejszym odcinku podcastu usłyszycie...
I nie wiem, czy się spotkałaś z tym kiedyś. Okazuje się, że kapitan Nemo utracił swoją pierwotną origin story. Kim on miał być z pochodzenia?
No?
On miał być z pochodzenia Polakiem.
What? To teraz mi chyba rozwaliłeś łeb, bo ja dopiero teraz rozumiem, o co chodzi w Powrocie do przyszłości.
<laughs> Dla mnie to jest najlepszy przykład, być może naprawdę na, najlepszy, najlepszy przykład takiego plot twistu.
Witajcie w podcaście Dawno Temu Dzisiaj, gdzie razem odkrywamy fascynujące ciekawostki związane z dzisiejszą datą. Jestem Kamila, a towarzyszy mi?
Mateo.
Dziś opowiem o dniu, w którym pożegnaliśmy Juliusza Verne'a. Przygotujcie się na podróż do dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset piątego roku. Tego dnia, równo sto dwadzieścia lat temu, odszedł Juliusz Verne, francuski pisarz, znany głównie z powieści fantastyczno-naukowych, ale zanim zajął się pisaniem, jego ojciec miał dla niego troszkę inne plany na przyszłość, bo Juliusz miał studiować prawo, miał zostać prawnikiem, tak jak jego ojciec. No i studiował w Paryżu, ale nie poszedł w ślady ojca, bo cały czas marzył o pisaniu. Nie wiem, czy wiesz, ale mając sześć lat, został odesłany do szkoły z internatem, gdzie miał masę inspiracji, bo jedna z nauczycielek opowiedziała mu historię swojego męża, który przed trzydziestoma laty zaginął na morzu. I ta oto kobieta wierzyła w to, że on gdzieś utknął na jakiejś bezludnej wyspie, niczym Robinson Crusoe, i że się pojawi, kiedyś wróci do niej. I właśnie taki temat podróży, jakichś morskich rozbitków, utraconej, rozdzielonej miłości, no to jest coś, co powracało później w jego dziełach.
Mm. Rzeczywiście, nie słyszałem o tej inspiracji. Wiem, że później też inspiracją było to wtedy, kiedy mieszkał nad brzegiem morza przy porcie i obserwował te statki przypływające, odpływające, że to też była jedna z inspiracji do jednej z najsławniejszych powieści, ale tego nie słyszałem.
Mhm, tak było, tak było. I nawet, to jest taka anegdotka, tak nie do końca wiadomo, czy to jest prawda, ale podobno, podobno, podobno w wieku jedenastu lat próbował, tak potajemnie chciał się zaciągnąć na jakiś statek płynący do Indii.
Mm.
Jego ojciec w ostatniej chwili go powstrzymał i Juliusz obiecał, że od tej pory będzie podróżować, ale tylko w swojej wyobraźni. Więc nie wiem, czy to jest prawda, chyba nikt do końca nie wie. Chcę w to wierzyć, no ale tak czy siak dobrze, że nie wyjechał, bo co by było?
<laughs>
Może nie zająłby się jednak pisaniem.
No tak.
Kto wie, kto wie.
No właśnie, pisanie ma. Okazuje się, że jak popatrzymy, kiedy były wydawane jego pierwsze powieści, to musiał się na to naczekać, bo to jednak było dobre kilkadziesiąt lat. Tak naprawdę w wieku emerytalnym, można powiedzieć, spełniły się jego marzenia.
Mm.
I też jedną z tego, co kojarzę, inspiracji, takich motywów, które potem przewijały się w jego powieściach, był temat miłości, małżeństwa, ponieważ on się zakochał i to nawet z wzajemnością w pewnej młodej damie, ale jego rodzina uznała, że on nie ma środków na to, że nie zapewni odpowiedniego bezpieczeństwa finansowe, finansowego i się na to nie zgodzili. Ostatecznie jego ukochana poślubiła dziesięć czy nawet więcej lat starszego, bardziej zamożnego człowieka. Ciekawe, czy potem jej rodzice pluli sobie w brodę, jak obserwowali rozwój jego kariery. <laughs>
No właśnie, ci rodzice mają czasami za dużo wpływu. Za bardzo zdroworozsądkowe myślę. To już nie jest pierwsza historia, kiedy mówimy o tym, że zakochani zostali rozdzieleni przez finanse, a później sytuacja diametralnie się zmienia i trochę są takie wichrowe wzgórza się z tego robią.
Mhm, to prawda. No i dlaczego rozmawiamy o Juliuszu Vernie? Oprócz tego, że to jest rocznica jego śmierci, więc warto by wspomnieć, że on zmarł w wieku blisko osiemdziesięciu lat, dokładnie jak miał siedemdziesiąt siedem lat i zmarł, ponieważ przegrał wielo, wieloletnią walkę z cukrzycą, której towarzyszył zawał, częściowy paraliż, ale generalnie źródłem tego wszystkiego była właśnie ta, ta cukrzyca i odszedł w takim wieku. Natomiast chodzi przede wszystkim o to, co on stworzył w ciągu swojego życia i fakt, że jest generalnie, można powiedzieć, niekwestionowanym ojcem całego gatunku powieści, całego gatunku literatury, czyli science fiction, czyli fantastyki naukowej, zwłaszcza tego wariantu takiego hard science fiction, gdzie ta część naukowa i dywagacje na ten temat nie są tylko jakimś drobnym elementem i tłem, ale on często bardzo głęboko rozwodził się na temat tych technologii, które umożliwiały głównie podróże, o tym też powiemy.
Mhm.
Opisywał z różnymi szczegółami, czasami dzisiaj pewnie już niezrozumiałymi, nudnymi, czy czasami śmiesznymi dla dzisiejszego czytelnika, bo przecież tak bardzo nauka poszła nie tylko do przodu, ale też w bok pod pewnymi względami. Niektóre rzeczy są nieaktualne, które on przewidywał albo które opisywał. Niemniej jednak ta nauka i jego przewidywania, jak można wykorzystać nie tylko coś, coś sobie wymyśli, o, co by było, gdyby można podróżować w czasie. Nie, nie, on brał jakieś dzisiejsze wynalazki i przewidywał, jakie dzisiejsze wynalazki mogą mieć wpływ na społeczeństwo, na ludzi oraz jaki byłby kolejny krok. Co jeśli uda się zrobić to, co sobie tam wymarzą naukowcy, jaki będzie tego efekt? I nieraz te przewidywania były bardzo trafne. Powieść, z którą dopiero spotkałem się z tym, przygotowując się do takiego podcastu, Paryż w dwudziestym wieku, okazuje się, że ona została odkryta. Jego wydawca się na to nie zgodził, bo ona była zbyt radykalna. Została odkryta prawie sto lat po jego śmierci. W latach dziewięćdziesiątych na jakimś poddaszu i dopiero została wydana.
Mhm.
i która opisuje właśnie życie Paryżan chyba w latach sześćdziesiątych, jak on to on sobie wyobrażał, minionego wieku, gdzie opisuje o elektryfikacji, oświetlaniu ulic, samochodach, pojazdach napędzanych silnikiem spalinowym, o metrze, ale również o negatywnych konsekwencjach tego, to znaczy jaka może być kontrola i inwigilacja społeczeństwa.
Mhm. Mm. Mhm.
Wszystko to zaczął przewidywać i w bardzo wielu dziedzinach świetnie strzelił, biorąc pod uwagę, że przewidywał coś, co się działo dopiero prawie sto lat później miało się dziać.
Mm.
Więc bardzo, bardzo dobre przewidywania.
Ej, to w ogóle bardzo ciekawy motyw tego, że ona została odkryta.
Mhm.
Ja też o tym czytałam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy już masa właśnie tych rzeczy się urzeczywistniła.
Mm. Tak.
On te, też pisał o takiej globalnej sieci podobno komunikacyjnej, czyli, czyli nasz taki internet.
Mhm.
A co ciekawe, nie wiem, czy pewnie też to czytałeś, dlaczego ten wydawca odrzucił ten rękopis, bo stwierdził, że
Chyba to było zbyt dystopijne chyba, tak?
tak, tak, zbyt pesymistyczne, to się miało <laughs> nie przyjąć. I też natknęłam się na taką informację, ciekawostkę, że ten pesymizm może być łączony z taką historią, która co prawda wydarzyła się jakieś dwadzieścia lat po tym, jak no właśnie Verne napisał tą, tą książkę, ten Paryż dwudziestego wieku, ale był związany z tym, że został postrzelony przez swojego siostrzeńca, który no tak nie miał się zbyt dobrze psychicznie
A rzeczywiście było coś takiego. Mhm.
i, i chciał zabić Verne'a, a Verne się nim opiekował. No i, i właśnie ta nieszczęśliwa historia skończyła się tak, że Verne został postrzelony w nogę już do końca życia, utykał na tę nogę, nie mógł podróżować. Był głównie w domu, ale też bardzo intensywnie pisał, bo chyba nawet dwie powieści rocznie.
Tak. No poza tym, no, przewidywanie, że społeczeństwo pójdzie w tą taką mniej optymistyczną stronę, wydaje się być po prostu przejawem czyjegoś takiego logicznego rozumowania i zdrowego rozsądku. Niestety, okazuje się, patrząc po tym, w jaki sposób często odkrycia naukowe i postęp technologiczny jest wykorzystywany. Natomiast to jest w ciekawym kontraście generalnie z bardzo pozytywnym, optymistycznym tonem w praktycznie wszystkich jego pozostałych powieściach, prawda? Czy Podróż do wnętrza Ziemi, z Ziemi na Księżyc, dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi, czy właśnie osiemdziesiąt dni dookoła świata. I co ciekawe, nie wynika to z, jakby z innego podejścia w tamtym czasie, nie tylko z innego podejścia do tematu Verne'a, ale również, że ten jego, no nie tylko wydawca, jego bliski współpracownik, ponieważ on w dużym stopniu przed wydaniem swoich książek pisał takie krótsze i dłuższe opowiadania dla pewnego czasopisma.
I ten jego wydawca, z którym z tego powodu nieraz miał jakieś spięcia, mówił, że to ma być właśnie taki bardzo pozytywny, optymistyczny ton, również stosowny dla dzieci. I nie wiem, czy się spotkałaś z tym kiedyś. Okazuje się, że z tego powodu kapitan Nemo utracił swój, swoją pierwotną origin story. Kim on miał być z pochodzenia?
No.
On miał być z pochodzenia Polakiem, który generalnie odrzucał um, kapitalistyczne społeczeństwo, który był z tym na bakier i szukał zemsty, ponieważ jego rodzice mieli zginąć chyba w powstaniu styczniowym.
What? O.
Dlatego miał być na bakier zwłaszcza z Rosjanami. Ale to wszystko gdzieś się tam zatarło i stanęło na tym, że pochodzenie kapitana Nemo było bardzo tajemnicze i owiane wieloma zagadkami, taką mgłą nieznanego.
Mm.
Może to wyszło na plus, ale ciekawe, że takie miał zamiary, takie miał plany.
Ciekawe. A jeszcze nawiążę do tego, co powiedziałeś, że to wszystko ma być takie, takie miłe, takie optymistyczne i że w sumie jego twórczość taka była, bo jakby z Juliuszem Verne'em, jeśli chodzi o zdjęcia, kojarzy mi się głównie zdjęcie, jest takie chyba nawet na Wikipedii, jak on jest bardzo taki, taki, tak życzliwie wygląda, uśmiechnięty oczami i ma w sobie coś takiego, normalnie patrzysz na to zdjęcie i myślisz, jakby on na ciebie patrzył, jakby żył, uśmiechał się, jest w nim coś tak pozytywnego, że nie da się na niego nie patrzeć i się też nie uśmiechnąć.
Tak. Yy.
Więc mam wrażenie, że był taką osobą.
A jednocześnie tak kapitańsko wygląda. Jak ktoś, kto nie tylko jest pozytywny, ale ma taki autorytet i doświadczenie życiowe i mówi, wszystko będzie dobrze, jest okej.
Tak. Tak. Tak.
Trochę jest coś takiego, nie?
Aha. Tak, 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 racja.
Rzeczywiście, ciekawe.
No, kapitańsko. To jest, to jest dobry przymiotnik. <laughs> Kapitańsko wyglądał. A, jeszcze poczekaj, bo może powiemy o tym, które z jego przewidywań, szalonych pomysłów, które opisał w książkach, które się naprawdę ziściły.
Mm. Mhm.
Więc pierwsza oczywiście, najbardziej szalony pomysł, no to lot na Księżyc.
I to jest niesamowita sprawa, bo dzisiaj się wydaje, to jest oczywista sprawa, ale on był pionierem, jeśli chodzi o taką kosmiczną powieść z kosmicznym tłem, co się wydawało zupełnie abstrakcyjne. On też pewne sprawy tam opisywał, starał się podejść do tego naukowo. Między innymi poruszał temat bardzo dużych przeciążeń i tego, jak sobie z nim radzić. Co więcej, oczywiście, no, ciężko mówić, że był tutaj jakimś wizjonerem, że wykorzystał podejście takie, które teraz się teoretyzuje, że może kiedyś będziemy korzystać z jakichś elektromagnetycznych ziemskich katapult, żeby wynosić ładunek za pomocą instalacji naziemnej gdzieś tam na orbitę.
No bo wtedy no, temat rakiet to było... Nie istniał temat rakiet, więc nie mógł na ten temat specjalnie myśleć, spekulować, że to nie, to nie mogło być za bardzo motywem napędowym jego powieści, bo gdyby było, to znaczy, że byłby już zupełnie absolutnym geniuszem.
Mhm.
Posłużył się po prostu wystrzałem z olbrzymiej armaty.
Jej.
Stąd też problem z przeciążeniami.
<laughs> Ale mam dla ciebie fajną ciekawostkę właśnie w związku z tym, bo on te właśnie tą, tą z Ziemi na Księżyc dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi, chyba właśnie w osiemdziesiąt dni dookoła świata pisał w jakiejś wynajętej willi na francuskiej Rivierze i później, lata, lata później, tę samą willę zamieszkiwał przez krótki czas gość, który zaprojektował skafandry kosmiczne Neila Armstronga i całej ekipy, więc pierwszej ekipy, która wylądowała na Księżycu, <laughs> dwie trzecie <laughs> ekipy, która wylądowała na Księżycu.
Mhm. Mm.
Więc tak się fajnie ta fikcja z rzeczywistością tutaj przeniknęła.
Tak, i to jest, to też nie jest przypadek, bo jeśli chodzi o program kosmiczny, zarówno dzisiaj ludzie, którzy badają kosmos, jak i którzy lecą w kosmos, ale zwłaszcza wtedy, kiedy to byli pionierzy lotów kosmicznych, okazuje się, że praktycznie wszyscy byli zainspirowani, czy to astronomowie, czy astronauci, czy inżynierowie od tego.
Mhm.
Wszystkich łączyła inspiracja i fascynacja właśnie dziełami Verne'a pod tym względem. Miał niesamowity wkład w rozwój, w zainspirowanie całego pokolenia nerdów i śmiałków, którzy sprawili, że lot na Księżyc stał się rzeczywistością.
Mm. Mm. Nic dziwnego, że, że inspirował, ale czy tak jest dzisiaj?
Jeśli chodzi o Verne'a?
Tak.
Chyba nie.
Bo ja przeglądałam, przeglądałam, co się dzieje na przykład na Filmwebie, ile było tam w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych było bardzo dużo filmów właśnie na podstawie twórczości Juliusza Verne'a.
Mhm. Mhm.
Być, być może też dlatego, że tam prawa autorskie <laughs> już minęła odpowiednia ilość czasu od, od śmierci autora, więc można się śmiało zabierać i nikomu za nic nie płacić.
<laughs>
Ale też w ostatnich latach znowu była nowa wersja osiemdziesięciu dni dookoła świata. Ja jeszcze nie widziałam, ale tam w miarę podobno trzyma poziom.
Tak.
I chyba też jakiś serial Nautilus, właśnie taki background story kapitana Nemo miał tam być opisany. Ciężko go znaleźć. Nie wiem, gdzie go zobaczyć. Podobno miał być na Disneyu, ale nie widzę. I coś tam, coś tam, coś tam jeszcze jest, jak na osobę, która umarła no, sto dwadzieścia lat temu. No to całkiem myślę, że zainteresowanie się utrzymało.
Pewnie jeszcze wróci.
Tak, myślę, że jeszcze wróci, bo pewnie wiesz, co tam się dzieje z Bondem, że teraz Amazon wykupił prawa do Bonda i tak dalej, i tak dalej.
Mhm, mhm.
Siedzisz, ta, siedzisz tam co nieco.
Tak, słyszałem o tym. Mhm.
No właśnie, a bo ogólnie w Europie, w Wielkiej Brytanii prawa autorskie wygasają siedemdziesiąt lat po śmierci autora. W Stanach to jest chyba dziewięćdziesiąt pięć lat od daty publikacji, coś takiego. I teraz się okazuje, że tą kosmiczną kwotę Amazon zapłacił za Bonda, a tak naprawdę za dziesięć lat wygasają te prawa autorskie no, w Europie do Bonda.
O, ciekawe. Ja coś kojarzyłem, że ktoś jest właścicielem tych praw autorskich, ale że mógł je stracić, ponieważ nie jest nic robione nowego z tym i jest, są jakieś przepisy, które sprawiają, że jeśli nie jest, nie jest, nie jest stworzone nic nowego, korzyści są nie są z tego czerpane, to można te prawa utracić. Ciekawe. No ja myślę, że prędzej czy później mm, Verne jeszcze wróci.
No. Mhm.
Że to tak cyklicznie wróci moda na Verna.
Ej, może przy okazji tego lądowania na Księżycu.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe.
Hmm?
Chociaż wiadomo, że to jeśli nie zostanie zmodernizowane, <laughs> to będzie mocno trąciło myszką. Ale kto wie.
No tak, tak, tak. Może jakaś właśnie inspiracja, ale jeszcze, bo tak sobie pomyślałam, że to jest, to jest bardzo, bardzo ciekawe, co się teraz dzieje i tutaj podobno Hollywood drży i poszukuje nowych,
Inspiracji.
nowych inspiracji, tak.
Czyżby A I <laughs> nie wystarczyło?
Bo ty wiesz, że podobna sprawa jak z Bondem będzie zaraz z Supermanem i z Batmanem, bo tam też w ciągu dziewięciu do dziesięciu lat wygasają prawa autorskie.
Mm.
I kojarzysz, co się stało okropnego z Kubusiem Puchatkiem i z myszką Miki? Było parę lat temu został wypuszczony jakiś taki tani film, wiesz, Kubuś Puchatek, coś tam, krew i miód, coś takiego.
A.
Że po prostu, gdzie Puchatek wciela się, jakby idą na, na jakiś mord, idzie Puchatek, nasz kochany, z naszym kochanym prosiaczkiem. Wszystko dlatego, że wygasły prawa autorskie i nagle ludzie mogą z tym robić no praktycznie co chcą.
Ach, zawsze można to ignorować.
Tak, ale wiesz co, jak to popatrzyłam, no to myślę sobie, no nie, no i gdzieś jakaś świętość musi być. No Kubuś Puchatek.
No tak.
No ja rozumiem, dwadzieścia tysięcy włożyli, osiem milionów wyciągnęli. Matematyka <laughs> nie kłamie. Ale tak czy siak i kolejna myszka Miki też poszła. Chciałam powiedzieć pod topór, ale z toporem raczej. Ale przynajmniej, przynajmniej jak na razie ta twórczość Verna jest szanowana. Przynajmniej ja nie wiem o jakimś filmie, który tutaj by mocno zbezcześcił to dziedzictwo.
Tak, zwłaszcza, że nawet po jego śmierci przez pierwszy okres, no, ta jego literatura nie była specjalnie doceniana. Stopniowo we Francji ludzie zaczęli go cenić, stał się takim klasykiem i absolutnym wzorem do naśladowania.
Mhm.
Potem w krajach anglosaskich, w krajach anglojęzycznych również stopniowo to nabrało tempa. No i myślę, że jednak ten szczyt był w okolicach wyścigu kosmicznego w ramach zimnej wojny, wyścigu w kosmos i wyścigu na Księżyc.
Hmm.
Natomiast jest taki motyw, który bardziej powinien przetrwać próbę czasu, bo oczywiście te różne jego pomysły są już albo dawno oklepane, albo już dawno nieaktualne.
To już dawno nieaktualne od wczoraj, to killer!
Natomiast mam wrażenie, teraz też miałem takie przemyślenie, że jest jeden motyw, który nawet bardziej spaja, bardziej łączy jego najpopularniejsze powieści, bardziej niż wykorzystanie właśnie fantastyki naukowej, to znaczy motyw podróży.
No.
Bo jak mówimy o...
W czasie. <laughs>
<laughs> To byłby Nolan.
No tak.
<laughs> Bo czy mówimy, nawet już patrząc po tytułach, z Ziemi na Księżyc, o podróż na Księżyc, podróż do wnętrza Ziemi, dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi i w osiemdziesiąt dni dookoła świata, tam wszędzie jest niesamowity motyw podróży, za każdym razem w innym kierunku.
Mm, tak.
Albo dookoła Ziemi, albo w głąb Ziemi, albo z Ziemi na Księżyc, albo pod wodą.
Mhm. Tak, racja.
I za każdym razem on eksploruje inny aspekt tych podróży i inne granice i nieznane, do których granic się dobija, przekracza je i eksploruje coś zupełnie nowego i jakie wynikają z tego kon- konsekwencje. O człowieku, odkrywcy, który staje wbrew pewnym utartym schematom, który stwierdza, że musi iść do granic tego, co wiemy, poszerzyć tą wiedzę, odkryć coś nowego, pokonać też swoje własne bariery.
Mm.
Każda z tych powieści idzie, robi dokładnie to samo, tylko w innym środowisku, w, innym, w inną stronę. I to jest coś, co no od zawsze, tak samo jak motyw podróży, czy bardziej taki fizyczny jak u Verne'a, czy ogólnie e, podróż bohatera przez życie, jego kształtowanie się, prawda?
Mhm.
Hero's Journey, to jest coś, co tygryski lubią najbardziej, co ludzie najbardziej uwielbiają, czy czytając książki, czy oglądając filmy.
Tak. Oczywiście.
I u Verne'a to jest nawet mocniejszy motyw przewodni niż sama fantastyka naukowa, mam wrażenie.
To teraz mi chyba rozwaliłeś łeb, bo ja dopiero teraz rozumiem, o co chodzi w Powrocie do przyszłości.
<laughs> O, no słucham.
Właśnie ten motyw podróży i tak myślę, że to, co tam się zadziało, to mógłby być kolejny motyw podróży, który by opisał Verne.
Mhm. Podróż w czasie.
Tak, wiadomo, że Verne był to największą inspiracją i ulubionym autorem doktora Emmeta Browna, szalonego profesorka.
Tak. No właśnie, on kiedy się cofnął do Dzikiego Zachodu, to były czasy, kiedy Verne dopiero zaczął wydawać swoje powieści.
Tak, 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 tak. I pamiętam, jak się właśnie doktor Emmett Brown tłumaczył, że jako mały chłopiec czytał, czytał to o tej książce, a ono, jak to Emmett? Hmm, <laughs> przecież ona dopiero co wyszła. <laughs> Chciałam powiedzieć, że czułem się jak mały chłopiec.
Tak.
Ale tak, jakby gdyby dzisiaj tworzył Juliusz Verne, to mógłby napisać właśnie tego typu historię. To już nie podróż tutaj, tylko w jakimś innym, w jakimś innym czasie.
A pomyśl, jakim paliwem do jego inspiracji zarówno byłyby nowsze technologie dotyczące chociażby właśnie internetu, satelitów, rakiet kosmicznych, jak i odkrycia naukowe dotyczące rozszerzania się wszechświata, galaktyk, planet, gwiazd, tego wszystkiego, czarnych dziur.
Mm. Mhm.
Mógłby tworzyć naprawdę niesamowite powieści, scenariusze, na, który, na podstawie których Nolan mógłby kręcić kolejne niesamowite filmy.
No.
<laughs>
To prawda, ojejku. Nie mam, chyba nie mam aż takiej wyobraźni, chociaż wydawało mi się, że mam. Ale nie wiem, co mógłby z tym zrobić.
Mm.
Może to byłby kolejny problem trzech ciał, albo nawet jeszcze lepsza wersja.
No właśnie, no właśnie, kto wie. No bo jednak temat kosmitów to nie jest kierunek, w którym on poszedł, prawda? Czy w ogóle obcych, bo mogliby się potencjalnie znaleźć jakaś taka niesamowita złożona cywilizacja też w odmętach Ziemi czy oceanów.
Mm, mhm.
Natomiast jeśli chodzi, jedna rzecz też uważam, że zrobił absolutnie idealnie w swojej książce osiemdziesiąt dni dookoła świata i kiedy pierwszy raz oglądałem ten starszy film z Davidem Nivenem, uwielbiam go, jest świetny.
Mhm. A, wiem, ja też pamiętam.
Dla mnie to jest najlepszy przykład, być może naprawdę na, najlepszy, najlepszy przykład takiego plot twistu, który jest budowany niepozornie przez całą treść, czy to książki, czy filmu, gdzie okazuje się, że on przegrał ten zakład, a potem, że mają jeszcze jeden dzień.
Tak.
I to jest wszystko naukowo, wszystko ma sens.
Mm.
I potem jak spojrzysz wstecz, to się okazuje, że tak, że w zasadzie powinniśmy się tego domyślić od razu. Okazuje się, że w dobrą stronę zaczął podróżować wokół Ziemi i dzięki temu za każdym razem, kiedy przekraczał strefę czasową, to przesuwał zegarek do przodu o godzinę. Tracił tą godzinę, żeby na samym końcu ją dostać z powrotem i wygrać rzutem na taśmę ten zakład.
Mhm. Mm.
To jest naukowe podejście do tego zwrotu akcji i to jest budowane kroczek po kroczku z każdym kilometrem, z każdą przekroczoną strefą czasową. Po prostu mi to rozwaliło głowę, jak się okazało, że oni mają jeszcze jeden dzień, ponieważ podróżowali na wschód, czyli pod słońce, można powiedzieć.
Ja pamiętam to, pamiętam jak pierwszy raz oglądałam, byłam jakimś po prostu małym knypkiem i pamiętam jak byłam po prostu devastated, <laughs> jak to jest możliwe, że oni przegrali. No, pamiętam jak dziś te emocje takiego żalu, rozpaczy, no i co teraz, no i co teraz, aż to nagle.
Okazało się, tak.
Tak, bardzo, bardzo dobre, super historia.
Rewelacja. Tak powinny wyglądać właśnie plot twisty, zwroty akcji. Nie, że to się bierze coś z niczego, ale jesteś zaskoczony tym, ale kiedy to się wydarzy, to myślisz, no tak, to ma sens, rzeczywiście tak jest.
Mhm.
A jakby to było, gdyby ruszyli w drugą stronę? Myślisz, że wtedy by przegrali to o dwa dni? Bo to była kwestia trochę łut szczęścia, on tego nie zaplanował, po prostu ruszył w jedną stronę, zamiast ruszyć w drugą.
Mm.
Mogliby potencjalnie przegrać, ale wiesz, to nie jest tak, że oni dostali gratis ten jeden dzień.
Mhm.
Przekraczając strefę, zawsze przesuwali, okazuje się, że jest godzinę później niż by wynikało z ich poprzedniej strefy czasowej. Co teraz też mogło nieraz zaważyć, że spóźni się na ten pociąg, na ten balon, samolot albo statek.
Mm.
Mieliby wtedy godzinę luzu więcej, żeby, wiesz, załapać się na wcześniejszy lot albo na wcześniejszy pociąg. Więc tak czy inaczej ich podróż trwała osiemdziesiąt dni, osiemdziesiąt razy dwadzieścia cztery godziny. I jasne, że mogliby dzięki temu może wygrali, może by tak to przegrali, ale obranie tego kierunku nie sprawiło, że mogli wygrać zakład, mimo że zajęło im to osiemdziesiąt jeden dni. Tyle samo sekund, tyle samo minut czy godzin upłynęło. Natomiast tak im się poskładało szczęśliwie, splot różnych zbiegów okoliczności, że to się idealnie zgrało i, i mogli zdążyć na czas, żeby nie przegrać całej fortuny, którą Phileas Fogg i tak już rozdał.
Że to się zgrało. A powiedz mi, gdybyś miał taką szansę, taką opportunity, żeby w osiemdziesiąt dni dookoła świata, albo mniej <laughs> nawet. Nie mówię tutaj, że samolotem po prostu oblecisz glob. Nie, nie, nie. Statkiem, balonem, autem, pociągiem. Chciałbyś?
Bez problemu.
Przygoda?
Bez problemu, tak, bez problemu byśmy dali radę. Myślałem, że zapytasz, czy jakbym miał możliwość, żeby polecieć na Księżyc, czy, by, czy bym poleciał i myślę, że bym poleciał.
A, nie, no to, to już, o to już pytałam. <laughs>
Trochę by mnie tylko y, Mija stopowała, ale z drugiej strony historia.
Mija. Lecisz na księżyc.
Lecę na Księżyc, wracam z jakąś skałą księżycową dla Mii Luny.
A, <laughs> mija Luna.
Jasne, żebym spróbował.
<laughs> Ej, co ty na to, żebyśmy, jak będzie lądowanie na Księżycu, żebyśmy zrobili też nagranie, może live'a, z naszych tutaj emocji.
<laughs> mm. No.
Będziemy komentować.
Ale poczekamy na to jeszcze chyba dwa lata, pod warunkiem, że się to wszystko nie przesunie, bo biorąc pod uwagę, jaka jest obecnie sytuacja polityczno-ekonomiczno-społeczna w Stanach, to nie dałbym pięciu dolców za to, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym ludzie wylądują na Księżycu.
Mm. No dobra, dobra, ale dajemy sobie czas, żeby ogarnąć się, tak wiesz, technologicznie.
Tak, tak.
<laughs> Ustawić kamerkę, sprawdzić kadr, yy, który profil.
Powinno nam to wystarczyć, tak.
Podobała mi się ta podróż dookoła Verne'a.
<laughs>
I już nie mogę się doczekać naszej kolejnej podróży za dwa tygodnie, bo też będziemy mówić o ciekawych historiach i ciekawym człowieku. Dzięki, że byliście z nami w podcaście i na YouTubie.
I do usłyszenia siódmego kwietnia, ale już innego roku, kiedy to narodził się ojciec chrzestny Ojca Chrzestnego.